Hej, siemanko widzowie, witamy na kanale TatSon. U Tatsona zawsze można zjeść coś dobrego, na przykład leszcza pod budą? Nie wiem. Wydaje mi się, że tu tak chyba ofiarują w jakiejś świątyni dary.
No.
Ostatnio coś naknociłem w naszej chatce i pozmieniałem muzykę i zamiast spokojnej muzyki w wiosce mamy taką muzykę pełną niepokoju. No cóż, oczywiście musieliśmy zmienić strój, bo ten poprzedni miał jedną małą wadę, oprócz faktu, że był super fajny jako tata świnka, to po prostu był mega słaby i stwór nas po prostu miał na parę hitów, co było wielkim utrudnieniem.
Śmieszne. Dwa hity.
Dobrze, drodzy widzowie, gramy dzisiaj w Monster Hunter Rise na PlayStation 5. A tu taka mała ciekawostka.
Oczywiście na PSP, na PlayStation 5.
Mała ciekawostka na dachu, ktoś siedzi i zajada się dango. I obserwuje.
Jakby nie miał stołu, jakby nie miał krzesła.
Węszy, węszy. No, węsze niesamowicie.
Ani
Dobrze, moi drodzy. W grze Monster Hunter wcielamy się w postać takiego oto łowcy potworów. Siemano. Zjemy sobie coś. Mieszkamy w takiej uroczej japońskiej wiosce. Zjedzmy posiłek.
Dango right here!
Bla, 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 bla.
I love that one too.
No więc tak. Udało mi się już zrobić dango na żywo. Są to takie troszeczkę kluseczki gotowane na wodzie.
kluseczka. Kluseczka.
Robi się je z mąki ryżowej kleistej. Natomiast czy są takie dobre? Na pewno są bardzo takie glutowate. No więc jesteśmy łowcą potworów, mieszkamy w takiej uroczej wioseczce, gdzie mamy właśnie kantynę, gdzie mamy sklepik, gdzie mamy kowala, u którego możemy wykuć jakiś fajny strój ze stworków, na które polujemy.
No.
I kowala również kociego lub psiego. Pomagają nam tacy tutaj przyjaciele, psi i koci. No i w grze chodzi o to, że trzeba polować na stwory, które zagrażają tej sielankowej atmosferze. Idziemy właśnie wziąć questa na stworka, który jest, można powiedzieć, mroźnym, demonicznym bratem Nagrakuga.
These are the available quests.
Ksywę ma Barioth, już go robiłem.
May the spirits protect you.
Ale z miłą chęcią zrobię tego questa jeszcze raz. Zjedzone.
Zimowa kraina pojawia się w naszych nagraniach chyba rzadko, a tym bardziej taka nocna atmosfera.
Goryl.
Goryl Rajang jest tutaj, no to będziemy go omijać, bo to jest stwór, na którego jeszcze nie jesteśmy gotowi.
Są na konta.
Somnakont, tak, to jest stworek, który usypia. Ciach.
Pokażesz wszystkie stworki.
Na razie pobawimy się chwilę z Bariotem.
W ogóle nigdy nie widziałem, jak on wygląda.
No, wygląda podobnie do Nagrakuga.
Bo mi się wydaje, że jak ty go robiłeś, to ja akurat zasnąłem.
Nie, ja go robiłem samemu.
A nie, sorry, chodzi mi o Tobi.
To jest. Jest podobny do Nagrakuga, powiem szczerze. Ale mówię, jest jego zimowym wcieleniem. Zrobimy mu małą pobudkę.
Nie ogar.
O, chyba mu się spodobało. Broń, której będziemy używać, to lancopał.
Lancopał. Już jest zmęczony?
<clears throat> Nie, ale jest wkurzony.
Ale dycha.
Nic nie widzę. Gdy gra się lancopałem, stamina to podstawa. Aha, różnica między nim a Nagrakugiem jest też taka, że on potrafi latać. No i strzela.
Wiatrem?
No takim wiaterkiem. Dobra, mimo wszystko muszę się skontrolować. Hapsowo. Przydałby się jakiś inny stwór, żeby go poujeżdżać. Znaczy tego drugiego. Skubańczyk. Pudło! Gdzie on jest?
Lata.
Fiu! Nic nie widać. Ale wolę się nie ruszać.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
No.
Bo tak naprawdę mamy różnego rodzaju stwory, które
Na przykład shortsa o Pokemonach mamy.
też to jeden z takich cykli, który będziemy sobie nagrywać.
O Pikachu bardzo podbił wyświetlenia.
No i tak naprawdę skąd w ogóle pomysł na Pokemony? Bo widzimy takie podobieństwo w tych stworkach, które mają bezpośrednio jakieś żywioły w sobie.
No dlatego bardzo gorąco was zapraszamy na kanał.
Tak, dokładnie. Może każdy znajdzie swojego stworka ulubionego. Schowam się tu za drzewem. Dobra.
Nie no, masz murek z bambusów, nie rozwali go.
Nie jest z bambusu, to jest... Patrz, patrz, patrz. Przenika.
To jest bambus.
Ja się tutaj schowam. Postawię małą...
O.
Tu.
Jak?
Psie, uciekaj!
Run.
Jak cię sięgnął?
Tego drzewa już nie rozwali.
Nie, tego drzewa nie. To już nie ma tyle siły. Ucieczka! O, tu sobie to się schowa. <clears throat>
No to tego malutkiego by nie rozwalił, moim zdaniem.
W las czy nie w las? Chyba nie w las.
Nie wiem. Chyba nie. Combo!
Lecisz! Aj, tylko raz go trafiło?
Mhm. I uważaj, się tekstury zbagowały i w jednym.
Chyba jo. Nie!
Ale są na kontakt blisko was.
Ja wezmę sobie to ziółko, czemu nie? No, ja widzę podobieństwo u Bariota do Nagrakuga właśnie. Jego ataki są trochę inne.
Ale fizjonomię ma bardzo podobną. Na przykład atak ogonem jest podobny.
A strzela takimi?
Nie, ale z pyska.
Lata.
Z pyska strzela.
Ale lata.
Tak. Zdarza mu się latać i rzuca takie tornada małe. O. Sorki, mój drogi, ale... Jak mnie trafił! Trochę mu szczęście dopisało. A ta ekipa? <laughs> To było dobre. Dobra, psiaku. Gonimy go.
O, Rajang.
Gdzieś tu był? Jest.
U góry sobie śpi.
Mam psychę to zrobić.
Bombę na niego. <laughs>
Osmaliłem mu jajka.
Jest po tobie.
Jo, no faktycznie.
On mi tak...
Run! Run!
O Jezu. Co to jest? Co za bydle. On ciebie nie sięgnie, ale pokazuj jednak.
Nie, nie. Stąd chcę zwiewać.
Co on robi?
Dobra, zwiewamy. Może przy odrobinie szczęścia przyjdzie do Bariota.
Jeśli tak, to bym chciał jeździć na Rajangu.
<laughs> Zobaczymy. Może się uda.
To może Bariota do Rajanga sprawa. O, jest! Leci do ciebie.
Tak?
<laughs> Mogę?
O kurde! No ale to poczekaj, no bo to musi się dopiero pojawić opcja włożenia. No to na pewno.
No jest już.
Na pewno po takim ciosie.
Ale nie Raja, nie tego, nie Bariota.
Co za...
Od razu z niego schodzę, ale nie, bo teraz Rajanga. <laughs> To będzie zabawa.
To kółkiem, tylko kółko używaj. Jo!
Jak ja go robię? Rajang jest on jest za mocny.
No jest OP. Ja pierdzielę.
Oj. <laughs>
Ale kamehamę puściłeś, <laughs> słuchaj. Kamehameha!
Oddaję. O, sam na konta do was idzie. Ale Rajang, mogę jeździć? Kolejny raz? Bo są na konta coś tutaj przyszła. Masz plecy.
No to była niezła akcja to była.
Mogę pojeździć?
Słuchajcie.
No i nie da się jeszcze.
Jeszcze się nie da.
Czemu się nie da? Właśnie, jakbym go uśpił.
Fiu! Ucieczka! Nic nie mogę zrobić. Niestety. Niestety.
Nie no, Rajang to jest jednak kosiarz.
No jest, niestety. Prędzej czy później będzie trzeba go spróbować zrobić.
Rajang to jest taki Magnamalo.
Nie, nie, nie. To Magnamalo jest zupełnie innym stworem. Gdzie tu uciekasz? Don't run.
Jak? Magnamalo to jest lew czy małpa?
I moim zdaniem lew.
Moim zdaniem małpa.
Nie.
W sumie go nigdy nie widziałem, tylko na ekranie
No to po co gadasz takie głupoty? O kurde!
wczytywałem.
Bierzmy faunę szczęścia! Gdzie ona, gdzie ona?
Tam jest. No przed tobą!
Gdzie ona wymazana?
No przed tobą! Tam jest!
Ach, jest! Szczęściowrona!
Więcej nagród.
A co on tam robi? Gubi tylko łuski. Słuchajcie, jestem przekonany, że trzeba go już uśpić.
A mówił coś?
Nie, ale spróbujmy. Może się fartnie. Raz, dwa, nic?
To bij go.
To bijemy.
Z tej super umiejętności. Co to było?
Nie wiem. Chyba miałem możliwość... Co mu się stało z bronią w ogóle? Ja chyba użyłem jakiejś super umiejętności, której sam nie znam. Jeżeli wiecie, co to było, zostawcie komentarz.
Nie.
Widać jeszcze mało o tej grze wiem.
O Wordzie wszystko wiesz, nie?
Nie, w życiu.
Jak nie?
Ale zauważyłem jeszcze jedną fajną rzecz, że jak w tą grę się gra, to w pewnym momencie gra widzi, że na przykład jakaś broń nam się podoba i postać z wioski nam mówi: aha, fajnie, fajnie, że ci się podoba ta broń, a my odblokujemy ci nowy rodzaj umiejętności. No dalej, już chyba powinieneś być wyjątkowo zmęczony. Skubany, no tu jest całkiem ciasno. <laughs> Co to było? Aj, wiedziałem, że nas...
Jaki on jest sus.
No jest. Jest sus i nie ma ochoty iść spać, powiem szczerze.
I nie ma kła chyba.
Nie ma, niestety. Na szczęście w grach tego typu wszystko im odrasta. O, przyszedł Somnacanth.
Osobna kawa.
Ale już na tym etapie gry ja zauważyłem, że jakby poziom zainteresowania spada i stworki ze sobą nie chcą walczyć. No chyba, że
Barret wszystkich.
staniemy mu na drodze. No.
No czemu jestem osobą zainteresowaną? No i
Nie wiem, może gra już jakby wie, że potworek jest słaby. Dobra. Drodzy widzowie, pewnie teraz zrobimy małe cięcie. I pyk.
zapatrzył się na Somnakanta.
I już jesteśmy koło niego. Boom! Czy to już jest ten moment kulminacyjny, kiedy będziemy go usypiać? Tak jest.
O, skąd wiedziałeś?
A jakoś tak czułem w kościach. Chodź, mój drogi. Położymy cię, Lulu.
Ty, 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 ty.
Nice. O, tam, tam. On jest tam.
Śpi. To jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, zasubujcie nasz kanał, polećcie znajomym.
Oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków, kolejnych.
Tak jest, piąteczka. Udało się zrobić Bariotha, pokazać Rajanga i jego piękną reakcję na pobudkę. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie. Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się.